To są serwery fivem. A to jest najpotężniejszy cheat, który ma pobajpasowane najpopularniejsze antycheaty. A czy tak jest? W dzisiejszym materiale to sprawdzimy i jak zawsze potrolujemy graczy. Dwa, trzy lata w Dagestanie, stary. Wiesz, o co chodzi? Ej, wiesz, o co chodzi?
Na czacie, okej?
Dobra, zaczekaj.
Tu jest kolejka?
Tak, ale wyjedź tym, proszę cię.
Że mam wyjeżdżać.
Tak, a czy myślisz, że tym tu się wjeżdża, czy nie?
A, dobra. Ty, on mi wyjechał. Dobra, odjeżdżam stąd, co to ma być?
Weź to i lepiej mi tam nie wjeżdżaj.
Okej, lepiej tam nie wjeżdżać.
Zatrudniony. No kolega chyba szuka chuja do dupy, tak mi się wydaje.
Ale o co ci chodzi? Nie wiem, ja nawet nie wiem, ała, ja nawet nie wiem, gdzie tu jest parking.
Kolega próbuje być bad. No to jak ślepy jesteś, to już tego nie odzyskasz.
Ty jesteś ślepy.
No, dawaj, goni. O ty!
Dobra, wywalimy go w kosmos. Spektatujemy go. Jak on to przeżył? Jak spada fajnie. Zginął. E, otworzysz mi moją furę?
Twoje auto?
No tak, to moje.
To czemu sobie nie otworzysz?
Bo zgubiłem kluczyki przed chwilą.
Co ty gadasz, szefie?
No serio, stary.
Czy ty kurwa kluczyku nie zgubić, ty?
No ale nie, no serio zgubiłem. Ała, czemu mnie potrąciłaś? Czemu do mnie celujesz?
Czy to jest wyrzutnia na śnieżki, ty?
A, faktycznie. Sorry. O, sorry, sorry.
No była, czy jak?
Ciekawe, czy mi odda. Sorry.
No co ty robisz, szefie?
Wejdziemy mu do auta. Ej, wyglądam jak złodziej?
Nie.
Nie wyglądam. A wiesz, że jestem złodziejem?
Nie. Nie, fajnie.
Aj.
A to już sobie patrzę, czekaj.
Siema. Ej, chcecie, chcecie kupić tą furkę?
O, o, czekaj. Bardzo, ale wyjazd łysy, okej?
No. Czemu?
Tak powiedziałem.
Czemu?
Czemu?
No tak, to moje.
Twoje?
Masz, możesz się przejechać.
O kurde, a co to za furka? Skąd ją masz?
A nie, no kupiłem przed chwilą.
Ej, ja da, daj dowód, pokaż, że masz prawko, bo jak nie masz prawka, to ja nie kupuję, nie?
Nie no, spokojnie, w domu zostawiłem.
No, pokaż, że masz prawko, bo ja się boję, nie będę jeździł takim autem bez tego.
No w domu zostawiłem. Serio ci mówię. Pokazać ci?
Co masz tam czerwono? No, pokaż dowodzik.
Okej.
Co się tak skradasz?
O kurde! Co jest?
Dobra, uciekamy stąd. Dobra, fajnie dostali bombki. Siema.
Siema łysy.
Siema.
Ty, ty jesteś od tych fur?
Jakich fur? Nie.
Dawaj, dawaj szpital tak zrobimy, dawaj, ho.
Dobra, to chodź w szpital. Chodź tu, tutaj.
Ty łysy jesteś, widzę, możesz pomóc.
No, coś tam potrafię szpącić, nie?
Ale możesz, masz tak, że możesz kogoś od razu przeszukać?
Yy, nie.
To byś mógł jakiegoś ciecia w sumie sprzątnąć i mi dać rzeczy po tym po nim.
No dobra, tylko że nie mam lutowania.
Czego nie masz?
Lutowania nie mam.
A, ale ja ci mogę dać cztery tyty.
Dobra, trudno, dawaj na szpital.
Czekaj tylko.
Jadę na chwilę na garaż, jeszcze mój kumpel jest.
Siema, chłopaki.
Siema.
A to mój ziomek jest w tym, tym brązowym.
No przestań mu tak robić.
Mm, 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 mm.
Przestań, przestań mu tak robić.
Ale...
Łysy nie.
Przestaniesz mu tak robić? No.
Oj, łysy, trzeba działać.
Tak, tak, tak. Stany.
Oj, łysy, dawaj, odpal rakietę. Łysy, odpalaj. O, jest, różowy wrócił. Ała!
Masz.
Dawaj, ja to biorę.
O, jest, różowy, jak tam różowy, celu?
Morda, synu. Pierdala. Syny.
Ty, uważaj, bo odjedziesz tym autem, uważaj, bo odjedziesz ogólnie. Co się stało?
Wywaliłem mu auto.
Co?
Gdzie jest auto?
Ojejku, co się stało?
Gdzie jest auto? Auto mi znikło.
Gdzie jest autko?
Morda, synu, kurę, synu.
Ej, a tutaj można, można tutaj brać auta?
Łysy, auta w te auto i niech wybuchają.
Dobra, wy, wywalam go z auta. I biorę to
O.
Ła, ła.
auto.
I teraz auta, i teraz auta, teraz auta. Auta, no.
Ej, dobra, nie, dobra, teraz się wkurzyłem.
E, masz ten?
Chodźcie pod niego.
No walnij auta w niego.
Ej, stary.
Twojego starego.
Dawaj.
Jak łysy zaraz starego r***a.
A?
No, a ty co
A weź wysiądź,
Dobra,
wypadasz, szopie z autka?
wysiądź z auta normalnie, a nie.
daję, daję mu bana. Daję mu bana. Dostał bana już. Nie ma go.
Serio?
Co ty gadasz?
No.
Co?
<laughs> Ale ich zbejtowałem. No, normalnie dostał bana.
A normalnie ma na tym, na aplikacji?
No.
Co ty gadasz?
Bana mu wypisałem.
A na ile?
Na jeden dzień.
A weź. A Jezus Maria, ty łysy gangsterze.
Połowa zaraz sobie wyspy pójdzie.
O kurde, jak ty tak ten we mnie?
No, czarodziej jestem. Jest szpont, jest zabawa.
Ale nie... Siema, co tu się dzieje?
Odjedź, odjedź, odjedź.
Dobrze, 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 odjeżdżam.
Dobra, jedziemy, no.
Dobra, patrzcie, patrzcie na tego policjanta.
Ogarnij klamę, ej, ogarnij klamę.
Chodźcie pod niego, chodźcie pod niego.
Bo.
Co jest? Łysy, coś ty zrobił?
Ale dostał bomby.
Matko Boska, co tu się dzieje?
Co jest? Co jest?
Dobra, teraz tego weźmiemy policjanta. Ale nie, no normalnie to jest takie bombardowanie. Chłopaki, chłopaki.
Łysy, łysy, nie, ja nie mogę z tobą jeździć. Ja nie, nie mogę, łysy, nie mogę.
Jednego wywaliłem w kosmos.
Co tu się...
Siema.
Bo to łysy, kurwa.
O, to jest ten.
Siema.
Yy...
Tutaj jest bankomat?
Nie ma? Nie ma.
No.
Ale jestem nowy.
No wiem właśnie, widzę.
Co powiedziałeś do mnie?
Eee, nie widzę.
Śmieciu?
Nie.
Co powiedziałeś?
Odwołaj, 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 odwołaj.
Odwołujesz?
No nie! Gdzie on jest?
Nie mogę.
No nie, ale ten mój ziomek.
Nie wiem. Co?
Gdzie ty go dałeś?
Kogo?
No tego wariata z baseballem.
Łysy, ja zawsze ch- Łysy, zawsze chciałem ci pomóc.
Nie wiem, o co ci chodzi. Nie no, bana mu wypisałem. Jestem ownerem HyperP, ale i odgrywam gracza.
Łysy, ja zawsze chciałem cię spotkać, ale nie w taki sposób.
Co? Okej.
O, ja go znam. O.
Chłopaki, wchodźcie!
Znaczy, nie, nie, oglądaj sobie na...
Chłopaki, chłopaki, wchodźcie, chłopaki. Wejdziecie tu?
Kumpel, kumpel.
Nie możemy, nie możemy.
Kurde.
Kumplu.
A co tu się dzieje?
Co, kumplu?
Co tam u ciebie?
Dobrze, kumplu.
A to ty, gołcie ty.
Tak, to ja. Idę stąd.
Nie, nie idź, kumplu.
Łysy, co ty robisz?
O, siema.
Jesteś chory.
Patrz, nie ma już tu nikogo.
Z nimi zrobiłeś.
Nie ma już.
E, no nie.
No.
Moje kumple.
Co się stało z tym policjantem? Ty go zabiłeś?
Nie ma ich. Chodźcie, pokażę wam ciała tych...
No kumpel.
Y...
Napad był, ej.
Co tu się stało? Nie, policjancie.